Witam Państwa serdecznie, Kamil Bernatek. Zdominowali ostatnie Mistrzostwa Świata, ale chcą więcej. Spędzają czas z głową w chmurach. Mowa o motoparalotniarzach, którzy właśnie w Skarżysku zakończyli sezon Polskiej Ligi Motoparalotni. To nie będzie odcinek niskich lotów. Najważniejsze to mieć w życiu odlot. Z takim nastawieniem udaliśmy się do hotelu Promień, gdzie świętowano koniec powietrznych zmagań.
Jesteśmy w Skarżysku, ponieważ po pierwsze mamy tutaj zaprzyjaźnionych paralotniarzy, mamy tu sprzyjające nam środowisko, jest to bardzo fajne miejsce na uroczystość zakończenia. W Skarżysku jest świetne Miejskie Centrum Kultury, w którym mogliśmy przeprowadzić uroczystość, ceremonię dekoracji.
A było kogo dekorować. Polska kadra motoparalotniarzy zdominowała ostatnie Mistrzostwa Świata.
No chyba nie ma niczego więcej. Zrobiliśmy wszystko. Jeżeli by były jakieś galaktyczne, to może, <laughs> ale Mistrzostwo Świata tak. To już jest chyba wszystko, co można było zrobić.
Bardzo udany rok. Dzisiaj kończymy ligę motoparalotniową. Ostatnia impreza, zakończenie edycji, 5 dużych imprez, a przede wszystkim Mistrzostwa Świata, które się odbyły we wrześniu we Francji i 4 złote medale, 1 brązowy, czyli wszystko, co było do zdobycia.
No to jest moja, umówmy się, pasja. Teraz w momencie, kiedy powstała liga i ten rok jest już pod kątem tej ligi praktycznie cały był zorganizowany w motoparalotniarstwie. Jest szansa, że tych zawodów będzie więcej i oczywiście organizatorzy tej ligi chcą takich miejsc jak Skarżysko, pod warunkiem, że wygenerujemy, tu zorganizujemy jakieś miejsce do startów, do lądowań, do realizacji takiej ligi.
Latać mogą naprawdę wszyscy. Tak jak mówię, mamy bardzo młodych pilotów. Szkolić można się już naprawdę w wieku 13-14 lat. Mamy kolegów, którzy mają po 70 parę lat i nadal z nami latają. W związku z tym tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań.
Postanowiłem spróbować swoich sił i poleciałem do studia. Ja już kończę ten odcinek. Do zobaczenia Państwu.